Witam w kolejnym odcinku. Yy, tak, znowu spadłem i to jest już wieczór, dziesięć minut tam to nagrywałem. Widać, teraz będę do, do ranka nagrywał dziesięć minut. Czyli zacząłem od trzynastej dwadzieścia, dwadzieścia osiem, to... O matko, yy, osiem, nie. Yy, tak, osiem, tak. Myślę, że teraz by powinno mi to wyjść, prosiłbym. Bardzo bym prosił. Nie, ja nie mam skilla. Naprawdę, tyle jeszcze przede mną. Nie, ja to na tym przechodziłem, nie wierzę. No, odcinek już będzie taki pięciominutowy, myślę. Ale też zrobię pauzę. Eee, to tak jeszcze pięć minutek nagram, to jest kolejne nagranie. Ups, ups, nie, no. Nie, to jest jakoś ogólnie tematów. Nie, nie, ja tam idę. Ja sobie tu pójdę, tu, tu, ja tu już byłem. Nie, tu, nie, tu już byłem, tak. I pięć razy spadłem. No pięć to nie, ale spadłem tu i to było przez Minecrafta z klasu. Ej, no nie, to, to się nie liczy. No dawaj. Leci, o matko. Naprawię mapę. A tam macie, macie, macie. O, nie jestem jakimś hamem, ale naprawdę już byłem tam. To było tu? Yy, tu. Nie, sobie tutaj pójdę, bo czuję złe moce. No tutaj... Aha, bo tutaj teraz stąd. Nie, tutaj wchodzę. Czekajcie. No, załóżmy, że już tam byłem, nada. Yy, Sorry, że wam to przewinąłem, ale naprawdę yy, ta mapa mnie już doprowadza do szału. Jak tam co przechodziłem po kilka minut, O nie. To, tutaj jeszcze spoko przejdę to z jakimś razem, ale tamto przewinąłem już. Ups. Dobra, przejdźmy to jeszcze raz. Niech już będzie za... To była kara. Dobra. Miałem tylko jedno, jeden oszustwo. Dobra, jeszcze chwila ten program. Wiem, że ten minut, odcinek będzie już jeszcze jest taki krótki, ale muszę się w swoim domu posprzątać, bo mam burdel nawet, przyznam się. A, i muszę trochę... Nie. Nie piszę tylko. Nie lubię nagrywać w, w nocy. Hmm. Niestety jeszcze nie mam jakiegoś serwera z jakimiś youtuberami, tylko z takim kolegą jednym. Nie. Tam nie mogę przeskoczyć. To się nie liczy. Tam się, to się nie liczy. Gdzie to było? O tu. To się... Da. Dobra, to przejdziemy sobie teraz tam na tym, na tym spiku. No, nie będę tego przechodził bez was. Cofam się tu. Teraz o tu. Tutaj w ogóle byłem? Chyba tak, byłem. Na mocy danej mi władzy. Ja przez samego pana Schodka. Y, y, to jest, tutaj byłem i jak ktoś powie, da mi su, y, la, y, łapkę w dół, to, to naprawdę ja się wkurzę trochę. Znaczy, nie no, nie wkurzę, ale no, mnie to zdziwi, bo tak mi dołuje. Ups, aha, tu byłem. Jeszcze szybciej. No można takie rzeczy przechodzić.
No nie. No, no, idziemy na wycieczkę. Bierzemy misieczkę, a misia fiku, miku, na misieczkę siku. Na schodek. Nie dałby się? Nie. Trzeba by to było zrobić przez jakiegoś farta. Nie, to jest mój... Nie, to, to jest przez pistona, nie. Piston. Piston.
Dobra, Cyprian, koniec. Sprzątamy.
O nie, gdzie byłem? Ale naprawdę, ten piston, ty pistonie. Jesteś taki zły. Zły piston. Zły. Tam byłem? Nie. Nie. No to chyba to widzimy, widzimy się w kolejnym odcinku. Jeszcze trzy minuty. Jeszcze trzy minuty ponagrywam.
Michał, weź odkurzacz na Cyprian.
Albo dobra, już to... Dobra.
Cyprian, pięć minut minęło, sprzątamy.
To trzymajcie się, cześć!